Rozmowy przy kawie, Krzysztof Bąk, dzień dobry. Dziś Państwa moim gościem Robert Bagiński.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry. Były polityk, Stronnictwo Demokratyczne oraz kilka innych partii, obserwator życia politycznego. Pan prowadził kampanię różnych ugrupowań, no chyba najmocniej Akcji Wyborczej Solidarność jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, ale chciałbym do tej polityki lokalnej przejdziemy za chwilę. Na początek pytanie. Prezydent Tadeusz Jędrzejczak, po tym, kiedy w pierwszej instancji usłyszał wyrok sześciu lat pozbawienia wolności, powinien zrezygnować z funkcji czy nie?
Wie pan, tak naprawdę problem jest ambiwalentny, bo z jednej strony e, przyzwoitość nakazywałaby, aby zrezygnował. Z drugiej strony moglibyśmy e, przywołać tutaj, tutaj Machiavellego, który mówi, e, że z różańcem w ręku e, władzy i polityki się nie zdobywa. A przecież prezydenta Tadeusza Jędrzejczaka wybrali wyborcy. I tutaj moglibyśmy dyskutować, co jest ważniejsze, czy wyrok sądu nieprawomocny, to należy bardzo mocno podkreślić, czy z drugiej strony ważniejszy jest wyrok wyborców, demokratyczny wybór, a przecież wyborcy mieli pełną świadomość, że prezydent Jędrzejczak stoi pod zarzutem, że prezydent Jędrzejczak
Tak, był, był wcześniej aresztowany, przesiedział kilka miesięcy w areszcie, wyszedł jako prezydent i wyborcy zaufali w pierwszej turze.
jako prezydent. Dokładnie, dla, dlatego bardzo łatwo byłoby przyłączyć się do e, chóru e, tych, którzy dziś atakują prezydenta. Dziś atakują, bo jest wyrok, ale jeszcze niekiedy, e, jeszcze kilka tygodni temu, kilka miesięcy temu próbowali dobijać różnego rodzaju interesów politycznych, gospodarczych, innych. Wtedy prezydent Jędrzejczak był dla nich dobry. Prezydent Jędrzejczak był pod zarzutem, ale był jeszcze urzędującym prezydentem bez wyroku. Natomiast teraz, gdy prezydent Jędrzejczak ma wyrok, to wszyscy krzyczą, powinien natychmiast odejść. I krzyczą ci, którzy tak naprawdę powinni również popatrzeć w lusterko, bo krzyczy Marek Surmacz, który, jak wiemy, zajmował się swego czasu głównie kolportowaniem hot dogów w, w polskich kolejach państwowych. I wtedy też były nawoływania różnego rodzaju środków masowego przekazu o to, aby urzędujący minister spraw wewnętrznych, wiceminister zrezygnował, dlatego że tak się po prostu nie godzi.
No ale to chyba nie jest nieporównywalne, tak? Zamówienia hot dogów dla pani senator, wtedy pani minister, niż sześć lat.
Oczywiście jest to nieporównywalne, ale jest to pewnym symbolem. Ministrem się zostaje, prezydentem jest się wybranym. I tego prezydenta wybrali wyborcy. I proszę mi wierzyć, ja nie jestem obrońcą tego prezydenta, bo rozmawia pan z osobą, która jako pierwsza chyba złożyła na prezydenta Tadeusza Jędrzejczaka w dwa tysiące drugim roku doniesienie do prokuratury. Chodziło o słynny wyjazd na olimpiadę w Sydney. Więc jakby sam złożyłem kiedyś donos na pana prezydenta. Ale nawołuję o O rozsądek w tym atakowaniu człowieka, któremu trzeba współczuć. I niech sam oceni, czy powinien odejść, czy powinien zrezygnować. Natomiast stawianie go pod ścianą i robienie z siebie jedynego i największego autorytetu moralnego w tym mieście, no jest po prostu nieprzyzwoite.
Ale radni współczują, nawet w swoim oświadczeniu, że współczują prezydentowi jego sytuacji, no ale apelują o to, żeby odejść. A prezydent zaraz po wyroku, po wyjściu z sali rozpraw powiedział, że urzędu nie złoży.
Wie pan, no taka jest logika funkcjonowania opozycji. Jak się nie ma władzy, to się ujada. Ujada się jak pieski za karawaną i tak ujadają za prezydentem. Kiedy prezydent był silny, bo bez wyroku, to nie ujadali, bo nigdy nie byli przekonani, nigdy nie byli pewni, czy ten człowiek kiedyś im się nie odwinie w jakiejkolwiek sprawie, czy to ich prywatnej, czy zawodowej, czy, czy, czy politycznej. Natomiast kiedy jest bardzo osłabiony, to wszyscy ujadają. Ja powiem tak, niech wyborcy zadecydują, czy prezydent powinien odejść. I tak naprawdę to dzisiaj jest, jest moment, w którym możemy autentycznie mówić o referendum. Ponieważ to referendum, które kiedyś pan poseł Jacek Bachalski e, ogłosił, zorganizował, ono było bez sensu. Tak naprawdę argumentu za tym referendum nie było. Dziś można się odwołać do werdyktu demokratycznego, czyli odwołać się do największego suwerena, jakim są wyborcy. I oni go wybrali, oni dali mu mandat społeczny i tylko oni mają prawo żądać, by odszedł. A najlepszym tego, tego sposobem na, na zrealizowanie tego postulatu jest właśnie referendum.
Ale lokalni politycy są, jeżeli mówi się o referendum, ale są bardzo powściągliwi, boją się.
No wiadomo dlaczego. Dlatego, że gdyby, gdyby było referendum i byłoby zakończone werdyktem prezydent musi odejść, to odchodzi również Rada. No, nikt nie chciałby odchodzić z Rady, bo jest to przecież bardzo intratna posada.
Po roku.
Dokładnie, po roku. Znów kampania, znów pieniądze wydane, jeszcze te się nie zwróciły, które wydali na kampanię. Nikt tego nie chce.
W piątek całą Polskę obiegła informacja, nie żyje szef Samoobrony Andrzej Lepper. Pan był związany z Samoobroną, z tego co pamiętam, tak? Pan też mocno bronił Andrzeja Leppera, kiedy on był zamykany, przypomnijmy tutaj w podgorzowskim Wawrowie do więzienia.
Tak, tak. To było w dwa tysiące pierwszym roku. Ja nigdy nie byłem członkiem Samoobrony, zajmowałem się bardziej doradztwem z zakresu, nazwijmy to, politycznego marketingu. Współpracowałem zarówno z najbliższymi współpracownikami pana Andrzeja Leppera, jak i parlamentarzystami tutaj w naszym regionie. Cóż powiedzieć, no wielka tragedia, wielka tragedia i znów dzisiaj niektórzy powinni popatrzeć w lustro i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy, czy tak wypada, czy tak wypada napuszczać wszystkich i wszystko na człowieka, na jednego człowieka, czy ten człowiek rzeczywiście był aż tak zły.
Chce pan powiedzieć, że są współwinni tego dramatu?
Ja jestem przekonany, że, że Człowiek, który targa się na swoje życie, jest albo psychicznie chory, to chyba wykluczamy w przypadku pana Andrzeja Leppera, albo jest człowiekiem, który doszedł do pewnej granicy, za którą podejmuje decyzje irracjonalne, całkowicie absurdalne. I można by było tutaj nawet pokusić się o pewną analogię z tym norweskim Breivikiem, który rozstrzelał kilkadziesiąt osób na wyspie, bo nie wytrzymał, bo coś w nim pękło. Oczywiście tamten zrobił ogromną krzywdę, ogromną niesprawiedliwość, rzecz haniebną i złą, przede wszystkim krzywdząc innych ludzi. Andrzej Lepper wybrał całkowicie inną drogę, ale wcale nie wykluczam, czy nie było to motywowane podobnymi, podobnymi motywami, czyli tak naprawdę, czy nie było to protestem wobec tego wszystkiego, co działo się wokół jego osoby, co dzieje się w kraju, bo ten człowiek po prostu pękł.
Chory psychicznie to chyba wykluczone, tak jak pan powiedział. Ja miałem okazję w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy Andrzej Lepper z rolnikami zablokował terminal, przedyskutować z nim całą noc, bo wtedy tam nie spaliśmy, policja i rolnicy.
Pewnie rozmawialiście o Platonie, Sokratesie, przecież pan Andrzej Lepper był wybitnym filozofem.
Ale i bardzo inteligentnym człowiekiem.
Był.
Bia- media białoruskie podają, że kto pomógł zabić Andrzeja Leppera. Mówią o nim, że był to wielki i najszczerszy przyjaciel Białorusi.
No, nikt nie kwestionuje tego, że media na Białorusi są najbardziej wiarygodne, że tak naprawdę wolność mediów białoruskich to powinien być model, który należy wdrażać we wszystkich państwach świata. Oczywiście to jest żart. Nie zmienia to faktu, że Andrzej Lepper to jest przykład tego, że w demokracji tak naprawdę każdy, jeżeli tylko ma wizję, Andrzej Lepper miał wizję, jest zdeterminowany, a był zdeterminowany i na tyle charyzmatyczny, by zgromadzić wokół siebie dużą liczbę osób, a nawet miliony wyborców, że może osiągnąć karierę, ba, że może głośno głosić poglądy i opinie, które powinny się również przebijać w społeczeństwie, bo to nie jest tak, że tylko Platforma Obywatelska, Donald Tusk czy S L D, pan Napieralski i tak dalej, i tak dalej mają rację. Andrzej Lepper to był Polak z krwi i kości, to był, tak jak pan powiedział, człowiek inteligentny, który osiągnął w Polsce bardzo wiele i to jest przykład dla wszystkich innych, że
Wyśmiewano go, cały czas krytykowano, a jednak był na tyle silny, żeby ze swoją partią współrządzić. Był wicepremierem polskiego rządu.
dokładnie, no w polityce tak to już bywa, że jeśli ktoś nie, wpi- nie wpisuje się w cały ten układ, w, całe, w całą otoczkę ideowo, ide, ideową, która funkcjonuje i jest ogólnie przyjętą zasadą w środkach masowego przekazu, na tak zwanych salonach, to jest najzwyczajniej w świecie wyśmiewany. Takich ludzi jest więcej i takich, którzy nawet jeżeli mówią coś słusznego, mówią rzeczy mądre, prawdziwe, to a priori są od razu krytykowani, że to pewnie wariat, że to pewnie oszołom. I Andrzej Lepper taką łatkę miał, a przecież nikt, kto zostaje w demokratycznym państwie wicemarszałkiem, ministrem, wicepremierem, nikt, na kogo głosuje Około dwa i pół miliona ludzi nie jest chyba durniem. No chyba że uznamy, że te dwa i pół miliona ludzi to durnie, ale nie sądzę.
Pozostawmy Andrzeja Leppera. Szkoda, że wybrał taką drogę. Jest to największy chyba dramat dla jego rodziny i jego bliskich. Panie Robercie, układanki wyborcze w Lubuskiem trwają. Widzimy przepychanki na listach wyborczych. Jak pan skomentuje to, co się, nie wiem, dzieje w Platformie Obywatelskiej, szczególnie chyba najpierw obecnych parlamentarzystów, czyli senatora Woźniaka i posła Pala nie było na listach wyborczych. Trzecie miejsce zajmuje przewodnicząca Rady w Gorzowie Krystyna Sibińska, jest na, najwyżej notowana. Nagle dochodzą słuchy, poseł Pal na miejscu siedemnastym, senator Woźniak na dwudziestym drugim bądź dwudziestym pierwszym. Tutaj nie jestem pewien.
No to jest klasyczne podgryzanie partyjne jeden drugiego. Nikt chyba nie wierzy w to, że cała ta afera z podpisami w Platformie Obywatelskiej nie była elementem walki o miejsca wyborcze. Sam byłem przedmiotem dziwnych podchodów, dziwnych telefonów, dziwnych podszeptów, by pomóc, by doradzić, w jaki sposób można by, kolokwialnie rzecz ujmując, uwalić tego posła czy tamtego. Oczywiście dla mnie tego typu działalność absolutnie jest nie do pogodzenia z jakąś podstawową etyką. Jeżeli w ogóle w polityce <laughs> można mówić o etyce, bo na pewno...
Pan jest tego znakomitym przykładem. Pamiętamy kampanię wyborczą, kandydował pan na prezydenta Gorzowa i słynne zdjęcia w Super Expressie.
No tak, i dobrze wiemy, że był to również element walki politycznej, w której próbowano mnie wyeliminować i zresztą skutecznie wyeliminowano, doczepiając mało schludną łatkę. Nie było to przyjemne ani dla mnie, ani dla bliskich, ani dla kogokolwiek innego, ale to jest polityka i tak jak pan powiedział, no, raz miejsce siódme, raz miejsce siedemnaste, raz miejsce dwudzieste pierwsze. To, co się dzieje w Platformie Obywatelskiej, pokazuje, że ta partia paradoksalnie, paradoksalnie chcąca być partią rozsądku, umiaru, stała się partią chaosu, partią, która sama nie wie, czego chce. Dobrych się eliminuje, miernych, ale wiernych kreuje się na miejsce trzecie na liście i tak dalej, i tak dalej. Przecież nikt rozsądny nie eliminuje z listy wyborczej kogoś takiego tuza, który jest w stanie zdobyć ponad sto tysięcy głosów, jak Henryk Maciej Woźniak, czy, czy kogoś, kto no, jest wybitnym prawnikiem i w parlamencie bez wątpienia byłby osobą przydatną jak Witold Pal. Jeżeli taka partia...
Witold Pal, poseł Witold Pal jest no to, tego dowodem, jest reprezentantem polskiego rządu w, przed Trybunałem Konstytucyjnym. No to chyba coś znaczy, prawda?
Dokładnie, no, należałoby powiedzieć rzecz kontrowersyjną, że <clears throat> kobiety nie zawsze w polityce się sprawdzają, kobiety świetnie dają sobie radę w różnych miejscach, nie będę tutaj ze względu na pewne konwenanse przyjęte mówił gdzie.
Państwo się sami domyślą. Natomiast no, w polityce nie zawsze sobie radzą i nie zawsze mamy do czynienia z tak wybitnymi paniami jak Margaret Thatcher. Mamy nieraz tak mało wybitne postacie polityczne jak pani Bożena Bukiewicz czy, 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 czy pani Krystyna Sibińska. No, osoby, które do polityki tak naprawdę nie wnoszą nic. Nikt nie wie o ich dokonaniach, bo takowych nie ma. Natomiast mają swoje pięć minut w postaci wpływów partyjnych i próbują na wszelki sposób nam, wyborcom, odebrać prawo, możliwość głosowania. Na szczęście panowie Woźniak, panowie Pal są na listach wyborczych, a wyborcy, jeszcze raz podkreślam, to ludzie rozsądni i zapewne ich tam znajdą.
A y, można mówić, że największym na razie zwycięzcą tutaj na północy jest poseł Jan Kochanowski. Jako jedyny jest, otwiera listę w Lubuskiem jako człowiek z północy, listę Sojuszu Lewicy Demokratycznej. I e, informacja z ostatniej chwili, Mirosława Winnicka awansowała na drugie miejsce na tej liście. Radna sejmiku.
Jan Kochanowski jest być może zwycięzcą, ale z pewnością nie są zwycięzcą wyborcy. Z pewnością nie jest zwycięzcą demokracja, dlatego że człowiek, który jest parlamentarzystą od dwudziestu kilku lat, no bądźmy szczerzy, jest człowiekiem kompetentnym, mądrym, znającym realia samorządu, ale chyba czas na pewną zmianę pokoleniową.
A tu, przepraszam, wejdę w słowo, nie, nie przejawia się złośliwość z pana strony, no bo nie jest tajemnicą, że jest pan w dobrych relacjach, żyje z posłem Wątorem i tu o niego się rozchodzi.
Wie pan, no jestem w dobrych relacjach z posłem Wątorem, jestem w dobrych relacjach z Mirosławą Winnicką, znamy się z Janem Kochanowskim, lubimy się z Janem Świrepo, kochamy się i tak dalej, i tak dalej. Można było tych nazwisk wymienić tutaj mnóstwo, natomiast nie ukrywam, że w kwestiach społecznych zawsze moje serce biło gdzieś troszeczkę po lewej stronie. Mimo iż identyfikowałem się w kwestiach wartości zawsze jednak z prawicą, to w kwestiach społecznych zawsze z lewicą. I uważam, że lewicę stać na liderów z prawdziwego zdarzenia. Bogusław Wątor wielokrotnie udowodnił, że jest takim liderem. No ale cóż, lewica wybrała, lud może głosować, zaakceptować, odrzucić. Cieszy na pewno fakt, że na liście znalazła się Winnicka, pani Winnicka, bo, bo jest to bez wątpienia osoba kompetentna i mądra.
Ostatnie pytanie, bo nasz czas dobiega końca. Kto wejdzie do Senatu, pana zdaniem, z naszego okręgu? Marek Surmacz, Władysław Komarnicki, Paweł Leszczyński, Jan Świrepo.
Na początek zacznę od tego, kto nie powinien wejść do Senatu, więc na pewno nie powinien do Senatu wejść pan Władysław Komarnicki, bo leczenie kompleksów całego życia poprzez realizowanie się w polityce To nie jest najlepszy sposób na to, by w państwie było dobrze. Ja nie zgadzam się z tezą, że do Senatu, do polityki powinni iść ludzie, którzy zrealizowali się zawodowo. Bo to nie zawsze się sprawdza, że ten, który zrobił duży, dużą karierę w biznesie, będzie dobrym senatorem, bo często ta, ta, ten mandat senatorski jest dla niego tylko leczeniem kompleksu. Ja uważam, że pan Komarnicki nie będzie dobrym senatorem i wręcz apelowałbym, gdybym był politykiem, a na szczęście nim nie jestem już, o to, by na niego nie głosować. Kto zostanie senatorem? Pewnie zostanie Marek Surmacz.
Paweł Leszczyński, Jan Świrepo nie mają szans?
Pan Jan Świrepo jest bardzo...
Jeszcze czekamy, kogo Platforma wystawi, bo nam...
Jan, pan Jan Świrepo bez wątpienia to postać, postać znana, postać zasłużona dla samorządu, dla, dla polskiej wsi i nie tylko. Ale wydaje się, że elektorat, który, który zadecyduje o tym, kto zostanie senatorem, a będzie to przede wszystkim elektorat wielkomiejski, gorzowski, a nie jednak elektorat małomiasteczkowy, czyli Strzelec Krajeńskich, Drezdenka, Dobiegniewa czy Witnicy, to nie jest elektorat, który będzie głosował na pana Jana Świrepo.
Czyli Marek Surmacz.
No, niestety Marek Surmacz, ale cóż.
A czemu niestety?
Dlatego, że brakuje mi, brakuje mi takich kandydatów, którzy reprezentowaliby w Senacie nasz region w sposób naprawdę kompetentny. I tu znów wracam do tematu, który przed chwilą poruszyliśmy. Naprawdę gorzowianie, Lubuszanie byli dumni ze sposobu, jaki swój mandat sprawował Henryk Maciej Woźniak. I bez względu na to, czy ktoś miał poglądy lewicowe, prawicowe czy centrowe, to jednak ta postać no, była tą postacią, która ogniskowała nasze problemy i reprezentowała je dalej, przekazując w Senacie. I szkoda, że tej postaci nie będzie tam.
Na dziś musimy już kończyć, nasz czas dobiega końca. Myślę, że w kampanii wyborczej będziemy się częściej spotykać i analizować to, co będzie się działo w lokalnej polityce.
Myślę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu, dziękuję państwu.
Robert Bagiński, były polityk, obserwator życia politycznego, był Państwa moim gościem. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję.
Krzysztof Bąk, do zobaczenia.